Siemanko, z tej strony Bez imienia, to jest kolejny odcinek z serii na moim kanale, czyli granie w Margo. A dziś sobie chwilę pograłem w Margo, to jest moja nowa postać. Może nie postać, ale no to jest po prostu, no tak, moja nowa postać. Spokojnie, tamte, tamte dwie postacie też mam. Yy, no tak, to jest moja już trzecia postka, Bez imienia i ty, dwa razy ty. No także już mam szesnastego maga, za niedługo będzie dwudziesty, także... A, zapomniałem, dajcie, dajcie mi subskrypcję oraz lajka. Nie, łapkę w górę. Co ja mówię? Nie, jakiego lajka. Ła- Zachęcam was do dania subskrypcji oraz łapki w górę. No, a ja chwilę sobie teraz wbiję. Czekajcie, wy nie możecie tego widzieć. Yy...
Dla jednej liczą się te lajki na Insta, ta druga w głowie tylko co weekend mixa. Trzeci priorytet to jest pieniądze liczba,
A czwarty to jest życiowa misja. Niestety wy to musieliście chyba usłyszeć. Ale trudno. Mówi się trudno. Włączę coś innego. Eee, co by tu dać? Coś bez przekleństw. Dobra. Lecimy. <laughs> X D. No to tak. Y, o.
Nie kupuj prezentów na święta. Wygraj je w Vox F M. PlayStation cztery, Xbox One, iPhony, G-Shocki, głośniki i słuchawki bezprzewodowe. Do zdobycia codziennie w Vox F M. Zgłoś się już teraz na vox f m kropka p l lub w naszej mobilnej aplikacji. O, choinka!
Mam nadzieję, że widzicie. Jak nie, to będę musiał trzymać dwoma palcami ten telefon. No F-ka naciskam.
Holly, holly, holiday, zimne drinki cały dzień. Holly, holly, holidays, popłyniemy w piękny rejs. Holly, holly, holiday, one patrzą na mnie, wiem. Holly, holly, holidays, holly, holly, holiday. Holly, holly, holiday, zimne drinki cały dzień.
No także... <clears throat> Przepraszam, że taki krótki odcinek, ale to by było na dzisiaj na tyle w tym odcinku. Przepraszam, że taki krótki, ale w sumie dwie minuty, no to całkiem taki, ale jutro będzie, nie, jeszcze dzisiaj wleci, trz-, nie, tak, dzisiaj wlecą jeszcze cztery odcinki z Margo. No jak już będę miał zapewne dwudziesty level, no także to by było na tyle w tym odcinku, siema.